Cześć, witam Was na moim kanale i dzisiaj mam dla Was nowinę. Otóż od siedemnastego czerwca, czyli już pojutrze, startuje nowy event. Ma będzie mieć podwójne szanse na to, żeby w pająku tutaj w Spider's Den zdobyć akcesoria dla frakcji Shadowkin, czyli dla nowej frakcji, więc pewnie jeszcze nie, nie macie zbyt wielu rzeczy, więc będzie to dobry moment, dobra okazja do tego, żeby podreperować tutaj zasoby. Mam już tą frakcję od kilku miesięcy. Ilość czempionów, których, którzy się pojawiają, jest tutaj duża. Jak widzimy, mamy już tutaj ich sporo, więc podejrzewam, że niedługo, może w te wakacje, może na jesień, Shadowkin wejdą do Faction Wars. O, o ile dobrze pamiętam, to przy już podobnej ilości czempionów Dwarves już były. Na pewno były, było mniej legend niż tutaj jest, więc jeżeli w Plarium utrzyma to tempo dodawania nowych czempionów do gry, to podejrzewam, że niedługo możemy się spodziewać dodania Shadowkin do, do Faction Wars, więc wtedy te akcesoria się nam przydadzą, bo nie będzie trzeba budować tych czempionów, więc od siedemnastego przez trzy dni będzie szan-, będą podwójne szanse na zdobycie akcesoriów na frakcję Shadowkin. I to jeszcze do tego fajnie się łączy z fuzją, ponieważ jak sobie tutaj zobaczycie, od mm, gdzie my tu mamy? Od siedemnastego do dwudziestego jest Spider Tournament, czyli będzie można to połączyć. I tak będziemy, ci, którzy robią fuzję, będą walczyć na Spiderze, żeby dostać tą rarkę. Więc przy okazji będzie można połączyć podwójne szanse z fuzją. Nie trzeba będzie tutaj się zastanawiać, czy robić jedno, czy drugie. Także jest to fajne połączenie, fajny bonus do tego, co już i tak będziemy robić. A w związku z tym, że mamy taki event, to postanowiłem zrobić film, w którym poradzę Wam, jakie rzeczy, jakie akcesoria zostawać, zostawiać sobie, a jakich się pozbywać. Zatem przejdźmy może do akcesoriów. Pozbędę się tej czerwonej kropki, bo mnie irytuje. Eee, jak będzie. Dobrze, zatem co my tu mamy?
Zacznijmy od pierścieni. Mm, Jak wiemy, pierścienie, jak tutaj też widzimy, mogą mieć trzy główne staty, to jest H, płaskie H P, płaski atak albo płaski defense. I w zasadzie każdy z tych statów jest, jest przydatny. Myślę, że najbardziej H P i defense. Ataku nie potrzebujemy aż tak dużo zostawiać. Myślę, że trzy, może cztery sztuki jakiegoś fajnych nam wystarczą. A teraz jeśli chodzi o substaty. Tutaj wezmę sobie H P. Więc jeżeli chcemy substaty, to szukajmy zawsze procentowej, procentowego statu w substatach tego, który jest główny. Czyli jeżeli mamy główne H P percentage, to na dole też chcemy mieć H P percentage. Ja w tym momencie, jeżeli nie mam już czego, takiej sytuacji, to praktycznie prawie zawsze od razu z miejsca sprzedaję. Bo jeżeli będę chciał czempionowi budować wysokie H P, to prawdopodobnie też będę szukał tego H P na dole. Tak samo jeżeli będę miał defense, to tutaj też chcę mieć defense. Tak, jeżeli mam atak, to na dole też chcę mieć atak. To najlepsza jest taka sytuacja, jeżeli mamy tutaj, jeżeli mamy epicki i wszystkie trzy staty mamy procentowe, no to jest wtedy idealnie. Oczywiście mm, nie wszystkie się przydadzą, bo jeżeli mamy kogoś, kto, kogo obrażenia się są oparte na H P albo defensie, to atak wtedy jest zupełnie zbędny. No ale tutaj pierścień, atak, no i mamy trzy staty procentowe. Jak to potem, oczywiście jak już macie, macie pełno tych rzeczy, to warto je podnieść przynajmniej do poziomu ósmego, jeżeli nie dwunastego, żeby sprawdzić, jak nam bonusy wpadają. Bo jeżeli chciałbym bud-, y, nukera budować mu atak, no to jeżeli by trzy razy mi wpadł na H P, no to niekoniecznie jest to, jest to przydatny, y, wtedy item, aczkolwiek z takim wysokim H P na przykład Cold Heart by skorzystała, moglibyśmy jej podnieść atak i ona potrzebuje dużo H P, żeby nie była celem ataków. Więc można znaleźć zastosowanie, ale generalnie yy, o, tak jak tu, mam atak, wpadł mi tutaj pierwszy, pierwszy bonus w atak, więc już może to być, mam nadzieję, że dalej wpadnie, wpadłby jeszcze raz atak przynajmniej i wtedy to byłby fajny pierścień dla jakiegoś nukera. Zatem tak to wygląda, jeśli chodzi o pierścienie. Tu jeszcze mam defense. Defense, no tu niestety dwa razy widzę wpadł na H P, no ale to jeszcze nie jest tragedia, można coś z tym zrobić. No tutaj raz niestety.
Coś lepszego. O, i tu już fajnie. Rare dwa razy wpadł defense dziewiętnaście procent plus jeszcze trzy z, y, jeszcze trzy y, z glifu. Niestety potem wpadł dwa razy atak, co jest, co już mocno obniża wartość tego, tego pierścienia, dlatego jest tutaj, a nie na kimś, y, kto by go potrzebował. Gdyby tu wpadł jeszcze H P percentage, wtedy byłoby fajnie. No więc tak. Chcemy mieć w pro-, na dole procentową wartość tego samego stata, którego mamy jako główny. Teraz amulety. Tu już mamy większe możliwości, o jeden więcej. Poza H P, atakiem i defensem mamy też critical damage. I dla każdego czempiona, który, mm, który ma zadawać nam obrażenia, zawsze, praktycznie zawsze chcemy mieć critical damage. To jest jeden z dwóch rze-, jedno z dwóch rzeczy, które możemy ubrać, które mają główny critical damage. Przypominam, jeszcze są rękawice, no ale rękawice z crit damage to dopiero pewnie w endgame będziecie mogli zakładać. Wcześniej to będą crit rate, bo ciężko będzie uzbierać sto procent crit rate'u bez rękawic. Więc wtedy tym bardziej potrzebujecie, y, amuletu z crit damage. Dlatego warto go zatrzymywać. No a poniżej co? Hmm, to już zależy. Jeżeli champion potrzebuje, em, accuracy, no to fajnie by było, gdyby miał tutaj na dole accuracy. Jeżeli to jest nuker, no to pewnie chcemy, żeby był atak. Trochę H P też się zawsze przyda. Tutaj nie możemy mieć w substatach procentowych wartości, więc, więc nawet nie szukajcie. Więc to już mówię H P, atak. Jeżeli potrzebujecie accuracy, to accuracy. Jeżeli nie potrzebujecie resistance, jeżeli budujecie kogoś z wysokim resistance, aczkolwiek nuker to raczej nie, to warto też zostawić. Także tu mamy taką większą dowolność. Oczywiście, jeżeli budujemy jakiegoś supporta, kogoś, kto potrzebuje na przykład albo H P, albo defense, no to wtedy zostawiamy sobie H P, zostawiamy sobie główny defense, też są przydatne. I wtedy, no jak tu na przykład mamy jakiegoś, y, debuffera, ktoś, kto nam na przykład daje mm, decrease defense, no to tutaj accuracy, jeżeli jeszcze nam dwa razy wpadnie, jest jak najbardziej pożądane. O, tutaj słabiutko wpadło, bo mam defense, no więc nie będę tego zakładał komuś, jakiemuś nukerowi. Więc ten podwójny atak tu jest bardzo, bardzo źle wpadło. Gdyby wpadło accuracy albo H P, byłoby dużo przyjemniej. Więc tak to wygląda. I jeszcze pomówmy o ataku.
I jak widzicie, mam niewiele tego, ale i tak jest tego za dużo, ponieważ, ponieważ nie widzę sytuacji, w której miałbym założyć komuś amulet z głównym atakiem. Nie znam takiej sytuacji, nie potrzebuję takiej sytuacji, dlatego mogę wszystko sprzedać. Nie wiem nawet czemu to mam, pewnie nie, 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 nie sprzedałem rzeczy w odpowiednim momencie, jak po farmieniu. Dlatego jak widzicie, nawet nie patrzyłem, co tu jest. Z miejsca wszystko sprzedałem. Chyba tylko jedyną sytuacją, w której widzę użycie yy, takiego amuletu jako zasadne, jest czempion, którego, który ma bomby. Ktoś taki jak na przykład War Mother, bo ponieważ bomby nie mogą mieć critical hitów, więc jeżeli nie zależy nam wtedy na kricie, no to tutaj może być atak. To jest jedyna sytuacja, w której widzę takie zastosowanie. No ale to jest bardzo niszowe, a bomby nie, raczej nie są w mecie obecnie, więc dlatego nie zatrzymuję w ogóle amuletów z atakiem jako główny. No i na koniec, na koniec mamy banery. Banery, które są bardzo ważne, ponieważ mogą nam dać bardzo duży boost. I tu jak widzimy, poza H P, atakiem i defensem mamy też resistance i accuracy. I zwłaszcza to ostatnie, accuracy, jest tu bardzo przydatne, ponieważ mm, jak tu widzimy, pięciogwiazdkowy banner daje nam już siedemdziesiąt osiem dodatkowego accuracy, a sześciogwiazdkowy mam gdzieś chyba dziewięćdziesiąt kilka punktów. Nie mam tutaj, poszukajmy, może tutaj ma, nie ma. On, pewnie defense będzie. No teraz już chyba dziewięćdziesiąt dwa albo dziewięćdziesiąt sześć. W każdym razie ponad bardzo dużo możemy zyskać accuracy, mając jako główny tutaj na mm, stat na, yy, na banerze. Także jest to bardzo przydatne. Resist, jak widzicie, mam dużo mniej, ale też dlatego, że resistance jest rzadziej, dużo rzadziej używane, to zwłaszcza już endgame'owy yy, banner, kiedy budujemy team z wysokim resistance, jeżeli potrzebujemy na przykład na, na Faction Wars, Faction Wars, co ja gadam, na Doom Tower, Tam możemy dać komuś takiemu jak na przykład Raglin, która nie potrzebuje accuracy, a którą warto zrobić z wysokim właśnie resistance, żeby e, buffy na nią, debuffy na nią nie weszły, albo na przykład Lady, e, Duchess Lilitu, on, ona też właśnie tego typu czempioni potrzebują wysoki resistance. Poza tym H P, jeżeli budujemy jakiegoś supporta, któremu chcemy zrobić wysoki H P, atak, atak no tu już się może przydać, tak? Mamy dla jakiegoś, y, jakiegoś nukera, któremu chcemy jeszcze atak podnieść, więc dwie, trzy sztuki, no tu mam nawet za dużo, więc trzeba to przejrzeć, ale jak widzicie dwie, czasami nawet jedna sztuka jest nieubrana. Niewiele mam. Tutaj zatrzymuję już tylko najlepsze rzeczy, które są, e, które są przydatne dla nukera. No i defense jak najbardziej też jest to bardzo przydatne, więc tego już mam więcej. Na co w substatach? Podobnie jak y, w przypadku pierścieni, jeżeli mam główny atak, defense albo H P, to szukam tego samego statu procentowego tutaj na dole. Y, dodatkowo banner może mieć speed w substatach, więc bardzo pożądana sytuacja, tak jak tutaj jest. Y, mamy defense główny, defense procentowy i jeszcze speed. Więc to może być bardzo... Tutaj szkoda, że nie wpadł H P percentage, to byłoby już idealnie. No ale nie można mieć wszystkiego. Tutaj podobnie, jeszcze pierwszy wpadł speed. Tutaj no mam, zostawiłem, zobaczymy. Jeżeli to bym podniósł, jeżeli by mi przynajmniej dwa razy speed wpadł, to wtedy już może to być dobre dla speed boostera, tak? No bo on ma być często po prostu no, jak najszybszy, więc jeżeli y, będę miał banner, w którym mogę mu dać piętnaście speeda czy więcej speeda, to nie obchodzi mnie, nie obchodzą mnie inne staty, więc sześciogwiazdkowy jest speed na dole. Jak będę robił teraz, jutro jest, chyba od jutra jest Artifact Enhancement, będę mógł podnosić do ósmego, do dwunastego poziomu. Te wszystkie itemy, jak widzicie, troszkę ich czeka na, na taką akcję i wtedy zobaczę, jak wpadną mi tutaj role na dole, jakie bonusy wpadną i będę wiedział. Jeżeli tutaj nie wpadnie na przykład dwa razy speed, to e, pewnie to sprzedam, bo nie ma defensu na dole. Więc główny stat, szukam procentowego, dobrze, żeby był jeszcze speed. Jeżeli mam banner e, defense albo H P, to poza tym statem na dole procentowym szukam też drugiego, czyli tutaj. Jeżeli mam defense, to poza defensem procentowym na dole szukam też H P, bo defense i H P idą w parze, oba pomagają e, przeżyć. Do tego jeszcze speed, to byłaby idealna sytuacja. Atak, oczywiście, jeżeli miałbym banner atak, No to szukam, wyjątkowo tu pechowo wpadło. Nie wiem, w jakiej sytuacji miałbym tu użyć. No ale zawsze szkoda, potrójny nam na defense, no ale mamy tak, mamy atak, mamy speed i tutaj atak procentowy. Kolejny, nie, ten już w ogóle do sprzedania, bo tu speedu nawet nie ma. Widzę, że te ataki mam słabe. Tutaj już lepiej. Wpadł speed, jakby jeszcze mi atak tutaj wpadł, byłby fajny właśnie. Atak procentowy fajny byłby dla jakiegoś nukera. A w accuracy? Hmm. Tutaj pewnie zatrzymałem, bo pierwszy wpadł speed. Chciałem zobaczyć, czy jeszcze wpadnie kolejny. Więc tutaj fajnie było, gdyby był speed. Jeżeli szukam accuracy, no to też zależy, dla jakiego czempiona. Pewnie yy, w substatach szukam czegoś, co by pozwalało przeżyć, czyli bardziej H P percentage, bardziej, yy, bardziej mm, defense percentage, oczywiście speed. Ale jeżeli macie taki, że jest też atak, wcale nie jest tak źle, bo na przykład taki, yy, taki Astralon, który bardzo mocno bije, może być nukerem, ale też potrzebuje accuracy. Więc tu, jak widzicie, no aczkolwiek mógłby być lepszy, bo nie ma attack percentage na dole, ale accuracy, gdyby tutaj był attack percentage zamiast tego, to byłoby dużo lepiej. Także tutaj mogę mu poszukać lepszy, pewnie nie miałem niczego lepszego. Więc jeżeli macie accuracy i attack percentage na dole, też można zatrzymać, bo też są czempioni, którzy coś, coś takiego potrzebują. Countess Lix podobny jest czempionem, który coś takiego potrzebuje. Akurat u mnie ona nie jest zbudowana jako y, ktoś do zadawania obrażeń. Ale na przykład Draco też jak najbardziej. Akurat ten nie ma, bo tutaj jest zbudowany pod, y, pod Clan Bossa, więc potrzebowałem więcej defense i H P. Ale gdyby tu był jeszcze attack percentage, byłoby idealnie. Więc jak widzicie, mam jeszcze tutaj miejsce na poprawę, żeby poprawić tych czempionów. Zatem jeszcze raz podsumowując, jeżeli mamy tutaj główne H P, na dole szukamy tego samego, tej samej, yy, tego samego statu procentowego. Tu mamy defense, na dole też defense percentage. Jeżeli tu mamy atak, na dole attack percentage. Jeżeli banner chodzi, to idealnie, gdyby był jeszcze speed. Dokładnie tak samo z pierścieniami, tylko że tam nie ma oczywiście speeda.
A tutaj wszystkie są fajne poza atakiem. Chyba że macie, używacie War Mother czy Soul Drinkera. Lord Shazar też może mieć, chociaż Lord Shazar mocno bije nie tylko bombami, więc u niego warto podnieść crit. Ale generalnie, jeżeli nie używacie bomb, nie warto w ogóle mieć amuletów z atakiem. Ok, to to będzie z mojej strony na wszystko. Wszystko. Życzę Wam powodzenia w tym evencie, żebyście jak najwięcej dobrych rzeczy trafili na Shadowkin. A ja się żegnam. Do usłyszenia następnym razem. Cześć.